Najpierw muszę go wydostać z tego przedziwnego przebranka. Teraz pytanie, dlaczego ktoś miałby to robić? Udawać, że ma ultra, jeżeli nie ma ultra. No to musicie zapytać tego kogoś. Natomiast gdybyście wy chcieli udawać, że macie ultra, jeżeli nie macie ultra, to możecie kupić taką nakładkę. W takim pudełku ona przychodzi. To pudełka są praktycznie takie same, ale tutaj z tyłu zauważycie, że mają różne kody. One są na tak. A Watcha serii osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, S E. Tylko ta większa koperta musi być, czterdzieści cztery milimetry. I to pasuje. I to kosztuje od trzydziestu do pięćdziesięciu złotych na AliExpress. Być może można znaleźć taniej. Natomiast wady są takie, że to tutaj, przez to, że jest szkiełko dodatkowe, to gorzej reaguje na dotyk, więc, e, trochę bez sensu.